Zaraz rolniemy sobie prey jeszcze. <clears throat> Cześć Bedzia, siemano. Jak tam? W porządku. W porządku, poranek jeszcze złoto. Creamy Grimoire. I mamy <laughs> jeszcze, miałem mówić, jeszcze złoto tylko dropnąć, a tu z boss bonusem pięknie, Creamy Grimoire. Mamy, on jest warty pewnie coś koło czwórki, no 4-5 baniek. Świetnie, świetnie, no to wystawię na market. <laughs> Dobry początek, ja wyciągnę ten Grimoire, jako że mamy już złoto. Dobre rozpoczęcie dnia, od razu widzisz, dzień się lepszy stał. No i się rozbudziłeś, od razu lepiej, no. Znaczy boss jest w międzyczasie, no biję sobie bossy, szukam fiendów. Biegam sobie po prostu. Podrywa mnie, a to trzeba tak od razu, cimci rimci. Dobrze. To są bicy. Nie wiem, czy to musiałeś wybrać, one same takie były? Nie no. Trzecia tarcza. Wczoraj Grimoire jeszcze był, dzisiaj mamy tarczę, boss bonus. Okej, no to zarobas chyba. <laughs> Ile to warte? Ostatnio sprzedałem za 9 baniek. Pierwszą za 14, drugą za 9. Idę zobaczyć na market. No pewnie coś koło 8, 6. Zasypło, fajnie, opłaca się tego Dadiego mi chodzić. 7, 7 pokazuje. Złoto leci, a ten no nie. No w sensie, no nie spodziewałem się tego, przecież tyle co było. Tyle co było złoto wczoraj, nie? Grimoire. A to jest 168 Daddy. Nie ma żadnych na markecie. Są dwie tarcze, jedna jest tarcza, piątka kupno. No to ja bym wystawił za, nie wiem, dychę może. Tak po prostu za dychę. Choking Fear, o zajebiście. Akurat sobie wyszedłem z tego i się trafił. Far So Trivial, o tu coś jest. Idę zobaczyć. Jakiegoś królika, Southwest, dawaj. So Trivial, dobra, dawaj, królik pewnie jakiś. The South. Jest, Deer! Soul Prism! <laughs> Okej, dwa kaka do przodu. Ty napisałeś o tym, a mi tutaj jeleń się trafił. Szkoda, że nie trafił się core z jelenia. Chętnie bym sobie zrobił. Wiecie, czasami randomowo fajnie sobie zeskanować teren, coś się akurat zrespi koło was i... Czy da się usunąć te dwie kule z ekranu? O kurde, ktoś tu rzucił bombę. Co to za bomba? Ale firefieldów. Chyba się podpaliłem nawet tymi firefieldami. Tester 4. Mamy Eda i Sorca. Dał mi chyba party. Join Tester 4. Kij jest party. Oni chyba... O, tu jest fontanna jakaś, może to. I co się stało? Nie wiem, to chyba streamer respi. Nie bierz PT? O kurwa. Bo coś zabiją. O nie! <laughs> O Jezu. No to już po mnie. Bajo jajo. No, to ładnie. Wahadełko. O nie! Ale się dałem zrobić. Dobra. <clears throat> Nie bierz party, bo cię zabiją, no. Straciłem plecak z wszystkimi moimi potkami. Ale bym się znalazł potek. Bez gadki. <laughs> No normalnie myślałem, kto wie, kto tu będzie podstępem mnie chciał zrobić, chłopie. No tutaj... O kurwa, tarantula. A się spuściła mi na głowę. Lower level North, coś tu jest. O kurde.
Nie, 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 Trival jakiś, to jest jakiś bug. Kurde, zdążę? Ile było minuta komunikat? Aj, źle powiedziałem. Jeszcze minuta, dobra, może zdążę.
Spokojnie. Chyba że ktoś ci go
Northwest tutaj. Jest, Cave Rat. I mam Soul Core.
Nice.
<laughs> Dobrze! Cave Rat Soul Core. Takiego jeszcze chyba nie mam szczura. Zrespił mi się tutaj Cave Rat. Nie mam. No i co, jak następny. <laughs> Przed całym SS-em, nie? Ja tu zobaczę. Nie wiem, czy ktoś tutaj dzisiaj wchodził, czy nie, ale to powinno pokazywać South, a nie East właśnie. Northeast. Tutaj? Nord. A nie, Verebadger jest. Dobra, elegancko. Ale pierdnicza. Może ściągnie następny core. Przed SS-em jeden, po SS-ie drugi, ta? Daj. Ej, mamy! <laughs> Berebor Soulcore, okej, dobra. Widzę, że jak nie nagrywam odcinka, to mi lepiej idzie z tymi Soulcorami. Przed SS-em jeden spadł, teraz jest drugi. <laughs> Okej, okej. Może być. Chyba nie ma żadnych królików na South of Yalahar, nie? To pewnie będzie Hellgate. Nie wiem, czy mi się chce lecieć na Hellgate. Co tam jest Trival? Są jakieś króliki? Tutaj chyba nie ma królików nawet. Może jakiś troll? Far Southeast Stone. Jeszcze Southeast. Ja zobaczę fortecę. Idę, może taka świnia jest. Świnia Soulcore by się przydał, no. Nawet chyba będzie świnia, bo orki są easy. Gdzie ta potężna świnia jest? Northeast, jest! Dawaj Soulcora! <laughs> Świnia Soulcore, jest! Rzeczywiście! <laughs> Dobra! <laughs> Najlepszy Soulcore ever, nie? Wyślę tutaj Femiemu, będziemy robić. Potrzebuję pomocy. Bo już mało mi brakuje do tego armora. Myślałem, że to będę farmił z 2 miesiące, a tu proszę. Czekaj, jakbym tu wszedł. Jest dziura? Nie, nie ma przejścia. No kurde, nie wiem, jak tam przejść. On jest po prawej, no i muszę tam jakoś przejść na zewnętrzną. Zobaczę, czy to jest w ogóle tutaj, czy to jest ostatni jeszcze okrąg. Jeszcze na zewnątrz. Southeast, tutaj będzie.
Co to jest? No, to tu będzie. Dobra, to powinieneś mieć.
Next to you. Czy ja jestem ślepy? A jest tutaj, dobra. Byłem ślepy. Ale przejrzałem na oczy. Reality River. No to ten core nie potrzebujemy nawet. Cały rest trzeba wybić. Jakimś cudem to się udało odnaleźć. Dobra, będzie core czy nie będzie cora?
Mhm.
Mamy!
No, serio?
No,
<laughs> Drugi fiend dzisiaj, drugi core, co jest? Mówię, jak nie nagrywam, to mi więcej jakoś leci. Mogę się wymienić hard za hardę, jak nie chcecie Reality Rivera, za Cunning Vere Panterę. Mogę się wymienić, no. Padam, lol.
No. Mam Cunning Vera Panterę Soul Core'a teraz, wymieniłem się za Rivera. Far Southwest, skanuję cały czas teren. Nic tu nie widzę. Dobijesz go?
No, miało jak coś to może rzucać.
Chodzi o to, że to jest święt, nie?
O, na tym.
Northeast.
O no? To ja.
Idę, idę, idę. Burza Spektra. Jezu, kitram się, jakby był, nie wiem, jakimś 20 levelem. Jak coś to uchnij, nie? A to z energii bije.
Serio, Łukasz?
Nie no, co ty przecież. <laughs> Diabeł mi dał info i tak sobie skanowałem cały czas ten teren, nic nie było i dopiero teraz on... No.
Ja przed chwilą też skanowałem go i patrzę, o, jest. I miałem
Dobra, core przed SS-em jeszcze. Czekaj, daj sobie otworzyć ciało, nie klikaj od razu. Jest! A Prisma. <laughs> Dobra, chociaż dobry i Prism. No to ja go odkładam, jak coś go będę używał na tych, nie będę to sprzedawał.
No spoko.
I tak coś pewnie znajdziemy jakieś inne kory, to coś się użyje. Myślałem przez chwilę, że to jednak core, ale... Dobry i Prism. O, ziomeczki tu są. Siema. <laughs> Ratunku. No to są paladyni, patrz jak oni zajebiście tutaj sobie biją. Dobra, idziemy na bossa. Okay, ja tankuję. Powiedzmy. Oj, padłem! O kurwa, dobra, to było za grube. Wszystko straciłem. O, cześć druid. Druid jest ze mną. <laughs> Dobra, to się kupić. Czemu wyrzuciłem ten worek? Sio ustawi na ciebie. Aha, to zajebiście. Wiesz co, ja myślałem, że ty masz to sio. Tak szczerze powiedziawszy. <laughs> Sio ustawię na ciebie. Kurwa, cała klata tych nightmare'ów. Dobra, chodźcie, przygoda. Jest Far West, patrz, i to jest medium, i to może być, kurde, wszystko. To może być albo Port Hope, albo Drefia. Nie możesz znaleźć na Drefii? Jesteś już tutaj? A pokazuje ci lower, czy co? Bo jak nie, no ja idę tutaj gdzieś. Tomba? A to idę, zobaczę. To the North. Ej, może tu być, bez kitu. The North. No Demon Szkielet nawet, nie wampir. Okej, dawaj go. I mamy Demon Skeleton Soul Core! W końcu jest! Dzisiaj parę fiendów zabitych, ale bez cora. Także mamy pierwszy core. Bardzo fajnie. A mamy go wbitego już. To jest medium. To może go użyjemy Prisma i zdobędziemy jakiegoś harda. Więc uwaga, uwaga. Jakby tego Prisma... Prisma czy... Nie, tak, Prisma. Dawaj, hard. Jest to Minotaur, Amazon Soul Core. Nawet spoko. Wydaje się taki rzadki. Elegancko. Będzie kolejny. Takiego jeszcze nie mam na pewno.
Ciekawe, czy będę pierwszy. Nie wiem, czy tam przejdę tędy. Chociaż tutaj było coś takiego jak zejście w dół. Chyba Hoodownem było zejście. Southwest. Tu może być. Wilk, dobra, mam go. I mamy Wolf Soul Core plus gem jeszcze. Kozak. Fajnie, że siadło. Mam takiego Wolfa. Mam Wolfa. No to co? To jest easy. Raczej nie opłaca mi się go używać, na niego używać Soul Prisma, bo dostanę jakiegoś medium, ale Exalted Core'a możemy zejść jeszcze niżej. <laughs> Mam coś zrobił dziwnego. Pokaż, co mi siądzie. <laughs> Husky Soul Core. Może być, takiego jeszcze nie mam Soul Core'a na pewno, więc może być Husky. Fajnie, że teraz można właśnie rolować to i się już bawić tym. Chyba źle poleciałem. A, dobra. Dobra, może tu się uda zejść gdzieś. Jest chyba w tym korytarzu jakaś kwara.
Nie działa, nie działa.
Bez kitu jest tu dziura. Southwest. Jest, Kwara Predator. Jest! Kwara Predator Soul Core, ale długa nazwa. <laughs> Kwara Predator Soul. Kwara Predator Scout Soul Core, no. Dobrze, siadł Soul Core następny. Elegancko. Wiesz, zawsze może robić tak, że ktoś ci pójdzie zbić tego gluta i tylko wejdziesz w energię szybko tam i z powrotem. Ja na full defie teraz na przykład stoję. Nie wiem, może przejdę na atak. O, ej, halo, halo, chodź, chodź, chodź. O, bomba, ale ładnie było. Uf. No zestresowałem się teraz troszkę. Uff. Mało ci złoto ostatnio? Zawsze jest mało. Jeszcze potrzebuję skarbów o wartości 50 baniek zdobyć. Także zawsze jest mało. No teraz rzuć do końca. I będzie kolejna tarcza. A może chociaż plecak, bo nie mam jeszcze takiego... Candy necklace! Tarczy nie... <laughs> Nie, no ja nie wiem, ten boss mnie chyba lubi, no bez kitu. <laughs> Już drugi necklace, on kosztuje 5 baniek, także spoko. Wybieram go od razu, no cóż no. Mało złota, zawsze mało złota. Ajajaj. I dobry dzień się zaczął. No. To już jest drugi necklace. Ostatnio w ogóle w przeciągu ostatniego tygodnia już miałem tarczę, Grimoire i teraz właśnie Candy Necklace. Więc fajnie. Jeszcze ten daddy oddaje, nie? Co nieco.
2 hours later.
Ja mogę już wejść tutaj elegancko. Może combo by dał teraz, nie? Rano necklace, teraz jeszcze bariera. Redmiral boosted, no ale czy jest to... Nie, no ja nie wierzę! To są już jaja chyba, co? To już jest kurde przesada. Znaczy dobrze, zajebiście, uhu, ale... <laughs> Rano wydropiłem nekleca. To jest mój drugi daddy dzisiaj. I chyba czwarta tarcza ogólnie. No dobra, fajnie, kolejna tarcza, ale sypie. W tym tygodniu 4 itemy? Ile tarcza? Z 8, 10 baniek, coś takiego. No kwestia ile tarcz jest na markecie, bo też one długo schodzą. Ostatnio mi chyba poszła za dychę. Nie no, tego się nie spodziewałem, bez kitu, nie? <laughs> 2 złota w jeden dzień. Znowu.